No witam, dzisiaj zrobimy Vauxhalla Corsę. Wiem, VAG 8 program, powinny być wagi, ale stwierdziłem, że będę robić wszystko ze względu tego, żeby nikt nie powiedział i nie zarzucił, że Skody, Audi i inne się tylko psują, a reszta jest super. Ładna Corsa, 2013 rok. Będziemy robić sprężynę. Szczęście. <laughs> Zobaczymy, jak to pójdzie. Już sobie gwinty poczyściłem. Tu są dwie śruby. Trzeba odkręcić stabilizator. Też już psikany. Także tu poznaczyłem sobie punkty. Nie wiem, czy widać. Trochę słońce razi. Żeby wiedzieć mniej więcej, jak to później złożyć. U góry pod osłoną jest śrubka. Też ładnie spsikana. Trzeba to ściągnąć. Jedna. Jak ja robię albo ściągaczem, albo po prostu uderzam delikatnie. Jeżeli nie idzie, to o, już będzie szło. Dwie wycieraczki ściągnięte. I tą osłonę trzeba zdjąć na tyle, żeby można było pracować. Jest wystarczająco miejsca. Śrubka jest. Jest. Zaczynam od tych dwóch śrub. To może nie, zacznę od stabilizatora. Jak odkręcę, to już przyjdziecie.
Szczerze spróbuję odkręcić, no nie widzicie. Drążek kierowniczy, bo stabilizator trzeba wyciąć. Wszystko się kręci. Gumóweczka jest. Będziemy ciąć. Mam nadzieję, że będzie widać przynajmniej iskry. Okulary. Pary są. Lorba wyskoczył. Już się nadawał. Tniemy dalej. Miejsca nie ma. Tarcza się rozleciała. Ciekawe.
Jakiegoś morsa by się przydał. Gdzie ja teraz morsa mam? Wyczyścimy sobie tą śrubkę, spsikamy jeszcze. Nie wiem, jak tu was zainstalować, czy się uda. Nic nie będziecie widzieć. Ten uchwyt też beznadziejny. Dobra. Walczymy tą śrubę. No już wyszedł. Jest elegancko. Tu na ten hamulec taka dziwna jest zawleczka. Będzie trzeba ją kupić. Ściągacze mam takie. Jeszcze mam jedne, ale też szybciej znalazłem. Będziemy kręcić. Trochę z jednej, trochę z drugiej. No już widzę, że już jest luz. Dobrze jest. Teraz potrzebujemy osiemnastki. Nie wiem, czy widzicie. I siódemki. Poszło. Są specjalne klucze też. Albo się kręci. Się kręci. No to mamy lipę.
Coś może nabijemy. Zobaczymy. Dupa. Ten też się kręci. Znalazłem lepsze. Będziemy kręcić. Dobra, zobaczmy. Pójdzie nam. Dobra. Jakąś. O. Nie zapominamy o tym. I o odbojach. Ważna rzecz. Już kiedyś rozkręcałem, bo zapomniałem. Słon kurzowy, góra. Następny odbój. Staramy się ułożyć. Zakładamy czapeczkę. U góry wkręcamy śrubkę. Dokąd się da. 18, 19.
Dokręcamy. Ups. I teraz ważne, żeby sprężyna się ułożyła w danym miejscu. No i jak widać, jest dobrze. I zakładamy to z powrotem. Jak to robimy? Góra. I tu zahaczamy jedną śrubą. Może spróbuję pokazać. Nic. Słońce. Ale spróbuję. Śrubę można sobie wyczyścić.
Spsikamy sobie może smarem miodzianym. Drugą też sobie wyczyścimy. I też psikamy. Niech ma coś od życia. Delikatnie sobie. Widzicie, jak ładnie się wkręca, jak czyste są. I teraz tak. Idziemy do góry. U góry was nie będę mógł ustawić, więc tylko pokażę. Podnosimy od dołu. Zakładamy kapturek. Wkręcamy. I będzie git. Łapiemy od dołu. Podnosimy wszystko. Nowy stabilizator. Popsikany, poskręcany. U góry poskręcane. Jeszcze zostało poskręcać pod szybie. Wycieraczki są w kiepskim stanie. Też trzeba będzie wymienić.
No to co? Skręcone tutaj. I zakładamy, skręcamy. Tam od dołu jest jakiś imbus albo Torx. Mam nadzieję, że to się skręci. Dosyć taki jest w kiepskim stanie, ale dobra. Stabilizator TRW, tak co właściciel życzył. Tak będzie. Z drugiej strony też pójdzie nowy. Więc działamy dalej. Góra już poskładana. Wszystko elegancko. Z drugiej strony stabilizator. Coś takiego. Widzicie, widzicie. I no ciężko tak. Tu trzyma. Tu kręcisz. Mam nadzieję, że nie trzeba będzie wycinać. Mamy drugi stabilizator. Troszkę go spsikałem. Niech se ma. Co tu robimy? Wkładamy go u dołu. Okej, nie z tej strony, sorry. Dobra. Jest. Wkładamy. No. Nagle wychodzi nam, że nie pasuje w górę. No i co wtedy? Wtedy podkładamy drugi lewarek. Bierzemy drążek i podnosimy. Patrzcie. Ciach, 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 ciach. No i skręcamy. Dobrze, drugi stabilizator założony. Nóweczka. Fajnie, bo ma tutaj na imbusa. Drążki kierownicze w kiepskim stanie. Ale to zobaczymy, jak właściciel.